Dzisiaj sprawdzimy sobie, jak działa fontanna z Action i zrobię ją na trzy sposoby. Dwa zobaczycie, o trzecim Wam opowiem. Witam Was bardzo gorąco na kanale Domowe Pasje Anki i nie ukrywam, że chciałam sprawdzić sama osobiście, jak działa ta fontanna. Jak widzicie, jest to fontanna solarna, czyli wystarczy ją położyć na wodzie, może to być nawet w basenie. Możemy wykorzystać donice, miski, cokolwiek macie, oczka wodne i taka lampa solarna będzie działać i zaraz sobie sprawdzimy. Fontanna ma różne końcówki, szersze, węższe, więc to już wszystko zależy, na jaką powierzchnię chcecie, żeby ta woda Wam chlapała. I zobaczycie, jak naprawdę, jak ona wysoko, wysoko też leci do góry ta woda. Więc sprawdzamy. Mam tutaj dzwonek dalmatyński i mam gipsówkę rogownicowatą. Są to dwie takie byliny. Mogą nadawać się te rośliny i na ogródki skalne, na wykończenia chodników, na takie kwiatowe dywany. Naprawdę są to roślinki wieloletnie, bardzo pięknie kwitną przez całe lato i mogą okwiecić nam naprawdę bardzo ładnie ogród. Ja wykorzystam te rośliny do kompozycji w donicy, więc na balkonie czy na tarasie też możecie te rośliny wykorzystać do donic. Bardzo ładnie kwitną przez całe lato. I zobaczcie, mam tutaj mniejszą taką osłonkę czy miseczkę, cokolwiek macie, tak żeby zrównać to wszystko z donicą i w ten sposób zrobimy sobie tutaj miejsce na wodę, gdzie ta nasza fontanna będzie miała miejsce. Dzisiaj wykorzystam tą fontannę na dwa sposoby i pierwsza to jest właśnie aranżacja z kwiatami, w jaki sposób możemy udekorować sobie donicę. Pamiętajcie, żeby do takiej aranżacji donicy z fontanną wybierać takie rośliny, które nadają się na słoneczną stronę, lubią słońce, bo jednak rośliny, które lubią cień, będą się męczyły nam w słońcu i jest to niepotrzebne. Także pamiętajmy o tym. Tutaj pięknie wyglądałyby też takie duże donice, niskie, z drzewkami. Można też przecież tutaj dołożyć tuje, dołożyć jakieś drzewko, zrobić naprawdę takie warstwowe rośliny, wyższe, niższe, wiszące i naprawdę można piękną kompozycję stworzyć.
Miskę nawet mogłabym wziąć troszeczkę mniejszą tutaj do tej donicy. Zobaczcie, bo tutaj mam jeszcze taki obwód tej wody i jeszcze te parę centymetrów, dwa centymetry mogłabym zmniejszyć i by też było tak idealnie, żeby to miało centymetr, dwa centymetry większą średnicę od naszej fontanny. I zobaczcie, naprawdę jak świeci słońce, fontanna przepięknie działa. Możemy zdjąć tą końcówkę, ja tutaj wzięłam taką szerszą i teraz nie chlapie nam nic na rośliny, cały czas pięknie szumi, więc naprawdę jest to fajne za takie pieniądze. dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć złotych kosztuje ta fontanna. Nic tutaj nie potrzebujemy, żadnych baterii, żadnych nic. Tak naprawdę wystarczy nam trochę wody i już mamy bardzo fajną dekorację. Powiem Wam, że to jest też naprawdę fajna sprawa do basenu dla dzieci, bo wydaje mi się, że w basenie duża powierzchnia wody to naprawdę też by to pięknie działało i frajda dla dzieci by była, by sobie pływała taka fontanna po basenie. Więc jeżeli macie baseny, ja jak będę rozstawiać basen, to też sprawdzę tą fontannę, jak sprawuje się w basenie. I zobaczcie, tutaj mam drugi sposób, mam trochę białych kamieni. Nasypałam je do miski i teraz zrobię sobie tutaj troszeczkę miejsca na tą fontannę, tak żeby ta fontanna od spodu dotykała do tej wody. Więc tutaj tych kamieni mam trochę za dużo. Odejmę je sobie i zaraz zalejemy to wszystko wodą. I będę starała się tak ułożyć tą fontannę, żeby była mniej więcej po środku, ale to zaraz wszystko zobaczycie, bo teraz naleję dużo tej wody i już tutaj kamyczkami będę tak podkładać pod tą fontannę, układać dookoła, żeby to wszystko wypośrodkować, żeby było mniej więcej równo, żeby to ładnie się prezentowało. Na razie zobaczcie, wody mam dużo, tutaj przekładam kamienie, woda mi się wylewa, ale to też nie o to chodzi, chcę, żeby to było ładnie ułożone, więc naprawdę ma to później swój efekt końcowy, jest naprawdę fajny, podoba mi się i jestem ciekawa Waszej decyzji, czy fajniejsza jest z kwiatami fontanna, czy na przykład z kamieniami, bo możemy to wszystko pięknie tak zaaranżować, że będzie super. Zobaczcie, no tutaj naprawdę jak słońce świeci, to ta fontanna świetnie działa. Naprawdę, jeżeli zmienimy sobie końcówkę, on, zobaczcie tutaj, no przecież to jest wysokie na pół metra, naprawdę. Teraz jak zdjęłam końcówkę, mam taką niską. Kamienie ułożone, zobaczcie jak to już wygląda zupełnie inaczej, jak są kamienie ułożone w misce, Woda, woda jest idealnie na środku. Naprawdę wygląda to super. Podoba mi się. Jest to też fajny sposób na ustawienie wody, bo jeżeli nie damy żadnych kamieni, możemy do miski nalać wodę, dać taką fontannę na na przykład taką wyższą podstawkę i wtedy mamy takie poidełko dla, dla kotów na przykład, bo koty nie lubią wody takiej stojącej. Koty lubią wodę bieżącą i jest to bardzo świetny sposób. Takie poidełko jest też dobre dla ptaków. Nie zapominajmy o ptakach. Ptaki też bardzo potrzebują wody. Teraz idzie lato, będzie coraz cieplej, także też pamiętajmy, żeby ta woda gdzieś stała. Jeżeli macie miejsce, to ptaki z chęcią będą przylatywały i korzystały z takiej wody. Więc taka duża podstawka, głębsza jest naprawdę świetna. Do tego taka fontanna i mamy przepiękne widowisko, jak te ptaki nam się też kąpią w tej wodzie, więc spróbujcie, bo naprawdę wygląda to uroczo. Ja za dzisiaj bardzo serdecznie Wam dziękuję. Dajcie mi znać koniecznie, czy wolicie z kamieniami, czy z kwiatami, czy poidełka dla zwierząt. Także jestem bardzo ciekawa, co myślicie o takiej fontannie solarnej, gdzie nie potrzeba prądu i tak naprawdę jest bardzo prosta do zrobienia. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa! A i jeszcze pamiętajcie, subskrybujcie kanał. Na kanale codziennie nowe pomysły i inspiracje na dekoracje domu i ogrodu. Zapraszam.